Tak, szukam trochę tego targowiska. Wcześniej chyba wójt Brodowski nazywał to giełdą rolną. Jesteśmy dzisiaj na placu wyznaczonym do targu dla rolników. No tłumy, tłumy jak widać bardzo szeroko. Natomiast chciałbym Wam powiedzieć, myślę, że z jakiego powodu. Z tego względu, że na to miejsce od samego początku gmina nie miała żadnego pomysłu. Zrobiła to miejsce, bo musiała. Natomiast można stworzyć z tego bardzo dobre miejsce do targu rolnego. Natomiast wymaga to zaangażowania. Zaangażowania w tematyczne wydarzenia, tematyczne spotkania. Niech to będzie spotkanie dotyczące miodów, dotyczące warzyw, dotyczące owoców, jakieś atrakcje, które ściągnęłyby tutaj klientów. Prowadząc przez ponad szesnaście lat swoją firmę, nie będzie sprzedających, jeśli nie będzie klientów. Nie będzie klientów, jeśli nie będzie sprzedających. I koło się zamyka. Więc tutaj wymaga się, żeby było zaangażowanie również ze strony operatora czy właściciela tego miejsca, żeby zaplanował spotkania tematyczne. Zobaczcie, że za chwilę jest w Mazowieckim Ośrodku Doradztwa Rolnego Wiosna w polu. Na przedogródku jest bardzo duży event, gdzie ludzie są. Tutaj też mogą być. Natomiast wymaga to konkretnego planu i konkretnych wydarzeń, które ściągną z Siedlec kupujących, którzy chcą kupować zdrowe warzywa bezpośrednio od rolnika. Ja będę o to walczył, żeby jak najwięcej ludzi mogło kupować w rolniczym handlu detalicznym, w skróconych łańcuchach dostaw bezpośrednio od rolnika. Mamy dobrą żywność i zamierzam nad tym pracować, żeby jak najwięcej osób mogło z tego korzystać.